Jechali ratownicy. Jeżeli ma ktoś jakieś problemy, proszę się zatrzymać, proszę zejść z roweru, stanąć z boku.
Swoją twarz złóżmy mi tego świata o wielkie staki grasz. Zamknij na piasku.
Według niektórych zegarków za sześć, według niektórych za pięć, a więc bardzo proszę pana wicestarosta.
Akcja Kujawsko Pomorskie na rowery dotarła na Pałuki, z czego się bardzo cieszymy. Przystępując do tej akcji, myśleliśmy, zastanawialiśmy się, ilu chętnych pojawi się na naszym, naszej imprezie. Patrząc na zapisy w internecie, no byliśmy w małym szoku, miłym powiem szczerze. Widok, który tutaj mamy na rynku w Żninie, jest po prostu fascynujący. Szanowni Państwo, trzystu pięćdziesięciu ośmiu uczestników zapisało się na nasz rajd. Jest tam naprawdę, jak Pan tu podpowiada, najwięcej wojewódzkie. Witamy na Pałukach. Witamy na Pałukach bardzo. Na rowery. Kujawsko Pomorskie na rowery. Tak.
I powoli ruszamy. Powodzenia, do zobaczenia na naszym polu. Tam się pobawimy, pogramy o ten dwuepizowy dwugodzinny rower. Będzie znaczenia zamiast na pierwszym naszym przystanku. Zawodników rowerów i szczęśliwych.
Cześć.
Dorota z Torunia.
Dorota z Torunia. Dorota, jak przyjechałaś tutaj? Bo to też jest Dorota i też z Torunia.
trzydzieści jeden,
Jak tu się dostałaś? A czyli samochód został...
Grupa przyjechała sam rowerami.
A czyli przyjechali rowerami. Poczekaj, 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 bo mi się ten budzik. I trzy, i cztery, i pięć, sześć, siedem.
Rajd rowerowy, dzień dobry, Kujawsko Pomorskie.
Witam.
Na rowery powiedz, jak masz na imię?
Asia.
Aśka, który raz jesteś na takim rajdzie? Bo to są kilka.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz. Powiedz, jak wrażenia dzisiaj?
No bardzo sympatycznie. Wszyscy są zgrani. Jak nas zawołali do zdjęcia, to wszyscy ładnie się podnieśli.
Fajnie. I z kim jesteś, powiedz, sama?
Ja jestem z mężem.
Aha, z mężem jesteś, w ogóle na rowerze jeździsz? Lubisz?
Mało, więcej chodzę.
Mhm. Dziś wolisz chodzić.
Wolę chodzić niż jeździć.
Dzisiaj dasz radę?
Dam radę. Te dwadzieścia pięć to jest tak akurat.
Ja myślę, Aśka. Mieszkasz w Żninie, tak?
Tak, tak.
Powodzenia i witamy.
Dzięki.
Cześć.
Pa.
Numer sto sześćdziesiąt sześć, Kujawsko-Pomorskie na rowery, a ty widzę na handbike'u, tak?
Pozdrawiam. A jak?
Powiedz, musisz na nim jeździć, czy po prostu twoja pasja handbike?
Muszę.
Musisz. I powiedz, jak długo jeździsz na nim?
Niestety. Od niedawna, mam go miesiąc czasu.
Aha, robiony sam, czy gdzieś był robiony na zamówienie?
Nie, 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 nie. Kolega użyczył mi go do testów, spodobał mi się i kupiłem od niego po prostu.
Aha. Bardzo, bardzo dobry pomysł. Fajnie widzę, że wszystko fajnie chodzi. Gdzie, gdzie byłeś najdalej nim?
Gdzie byłem? No na razie go testuję, bo chciałem go trochę przerobić, ale
Aha, testujesz go. Mhm.
Maraton ma już zaliczony.
półmaraton już mam zaliczony, tak.
Fajnie. Jak masz na imię?
Tomek.
Tomek. Skąd?
Żnin.
Żnina, jego handbike. Trzymaj się to, teraz przyspiesz.
Pozdrawiam.
Na pewno będzie na YouTubie, bo ja pana kojarzę. Pan też biega chyba, nie?
Tak? Kujawsko-Pomorskie na rowery. Widzę, że jesteś jedną z organizatorek. Powiedz, jak masz na imię?
Joanna,
Aśka, powiedz, co jeszcze przed nami jest i na którym kilometrze jesteśmy?
na którym według mnie gdzieś na trzynastym,
Tak? trzynastym, czyli przed nami ile jeszcze z jakieś dziesięć, piętnaście?
trzynaście, czyli półmetek.
Na pewno będzie. Słuchaj, co jeszcze przed nami i jakie będą imprezki drobne?
Przed nami no trzynaście kilometrów.
Tak, mamy jakiś przystanek, coś się będzie działo?
Nie mamy przystanku, jedziemy prosto do Silverado, gdzie dzisiaj jest, są piąte urodziny miasteczka.
Aha, czy do celu. Aha.
Tam każdy dostanie coś do jedzenia, coś do picia, tak.
Posiłek i tam będzie oficjalne zakończenie, tak?
Zakończenie, tak, uczestnicy dostaną medale. No i stamtąd już każdy musi dotrzeć do domu sam.
Mhm. No i bardzo fajnie. Myślisz, że na drugi rok to powtórzycie ten rajd?
Zobaczymy, bo to główny organizator to jest województwo kujawsko-pomorskie.
Województwo oczywiście.
Więc jeżeli będzie taka inicjatywa,
Ale ty osobiście, Aśka, jesteś za czy przeciw?
jak najbardziej za, bo kocham rower.
Fajnie, ja tak samo. Trzymaj się, powodzenia.
Dzięki wzajemnie.
Witam cię serdecznie. Widzę, że twój ulubiony kolor to
Niebieski.
niebieski, bo to już widać. Powiedz, jak wrażenia na dzisiejszym rajdzie?
Ciekawie.
Przygotowywałaś się specjalnie jakoś do tej trasy?
Nie.
Dużo jeździsz?
Troszkę.
Jak masz na imię?
Kasia?
Aśka?
Kasia.
Kaśka? I gdzie mieszkasz?
W Żninie.
Z kim przyjechałaś dzisiaj, Kaśka? Powiedz.
Z rodziną.
Liczna?
Czteroosobowa.
I wszyscy rowerowi?
Wszyscy.
I ja się cieszę.
<laughs> Dzięki.
Czyli trzymaj się i powodzenia, szerokości.
Daj, daj, daj. No.